Mój doradca, mój militarny geniusz, mój najbardziej zaufany człowiek, nadzieja całego królestwa, moje największe oparcie.
Król Rhobar drugi, władca królestwa Myrtany i od niedawna pan Warantu siedział na swoim majestatycznym tronie, patrząc gdzieś ponad moim ramieniem wzrokiem całkowicie wypranym z emocji. Pomimo faktu, że spędzałem z nim bardzo wiele czasu, dopiero teraz zauważyłem, że wygląda tragicznie. Liczba zmarszczek na twarzy znacząco się powiększyła. Wyraźnie schudł. Zaczął mocno siwieć, a jego ręka nie była tak pewna i stanowcza jak jeszcze dwa lata temu. W dodatku oczy miał wyraźnie podpuchnięte, a wargi czerwone od nieustannego ich przegryzania. Wprawdzie takie zachowanie nie przystoi żadnemu monarsze, jednak trudno powiedzieć, jak zachowałby się inny król w obliczu takiej tragedii. Na kolanach trzymał pukiel kruczo-czarnych włosów, które przewiązane były złotą nicią. Klęczałem kilka kroków od niego na złocisto-czerwonym dywanie, który do niedawna wydawał mi się zaledwie zwykłym dodatkiem do sali tronowej. Teraz, po raz pierwszy patrząc na niego z tej perspektywy, zauważyłem, jak bardzo to miejsce potrafi onieśmielić. Nawet ja, przyzwyczajony do widoku króla w pełnej krasie, a także tych wszystkich sprzedajnych sługusów wokół, czułem się w tym momencie jak ryba wyrzucona na brzeg. Nie do pomyślenia było, co mógł czuć zwykły mieszczanin, któremu udało się uzyskać audiencję. Wymiociny i krew nie zdobiły już wyłącznie mojego ubrania, ale również dywan, na którym klęczałem. Ludzie Kobryna nie szczędzili mi razów i innych atrakcji po drodze do pałacu. Jeden z nich nawet oficjalnie nasikał mi na głowę, nie zwalniając kroku. Znałem go. To Tordil, młody chłopak, którego osobiście przydzieliłem Kobrynowi z nadzieją, że jego zdolności pomogą wydobyć pełny potencjał chłopaka. Bez wątpienia miał zadatki na dobrego żołnierza. Jednak należało mocno utemperować jego charakter i nauczyć go myśleć. Widać, Kobryn wykorzystał jego zdolności do własnych celów. Wokół mnie zebrała się loża szyderców. Widziałem to wszystko w ich oczach. Zaszczycali mnie triumfalnymi spojrzeniami, a ja zachodziłem w głowę, jak wielu stanęło po stronie Kobryna. Obawiałem się, że wszyscy, czując obecność tych zawszonych lizusów, tworzących wokół mnie krąg oskarżycieli, zacząłem się zastanawiać, kto tak naprawdę jest w gorszej sytuacji. Ja czy król? Kobryn stał tuż za moimi plecami. Czułem jego smród. Rhobar w końcu, po bardzo długim czasie, który równie dobrze mógł być wiecznością, zaszczycił mnie spojrzeniem. Przez chwilę zdawało mi się, że widzę w nim ból i smutek. Jednak po chwili, gdy podniósł do twarzy trzymany w dłoniach pukiel włosów i powąchał go, zapłonęła w nim determinacja i stanowczość, jakiej nie widziałem u niego od bardzo dawna. Odkąd zdał sobie sprawę, że drastycznie przegrywa wojnę z orkami.
Lee, Mój drogi generale Lee, traktowałem cię jak własnego syna. Kochałem cię, chłopcze, a ty tak mi się odwdzięczasz. Chętnie w tym momencie posłałbym twoją głowę na drugi koniec miasta, zatkniętą na włóczni.
Patrzył na mnie tak, że byłem pewien, iż ma wielką ochotę to zrobić.
Ale sprawiedliwości musi stać się zadość, jak mawiał mój ojciec. Spójrz.
Z loży szyderców wystąpił Karypto, najwyższy stopniem mag ognia od czasu dramatu z barierą. Poruszał się bardzo wytwornie w swojej szacie maga, którą jeszcze niedawno pozwolono by mu nosić dopiero za kilka dekad. Po wielu, wielu dyskusjach wewnątrz kręgu ognia, stanął przede mną i pokazał mi szklaną fiolkę.
Oto kropla krwi, którą znaleziono pod paznokciami królowej.
Nagle zwrócił się do wszystkich obecnych.
Biorę was wszystkich na świadków. Jej wysokość królowa została zaledwie kilka godzin temu zastyletowana we własnej komnacie. Jednak była kobietą niezwykle twardą i odważną, zupełnie jak jego wysokość. Dlatego nie umarła w ciszy, broniła się. Przeprowadzona przeze mnie sekcja wykazała, że pod jej paznokciami znajdują się ślady krwi, ślady krwi napastnika.
Podszedł do mnie i bezceremonialnie zerwał ze mnie koszulę. Poczułem chłodny powiew wiatru.
Spójrzcie, widzicie te zadrapania? Czy to nie jasny dowód?
Sam nie mogłem w to uwierzyć. Na moim przedramieniu były widoczne ślady zadrapań. Co tu się wyprawia?
Jednak aby wszyscy poznali, że jego miłość jest również niezwykle sprawiedliwy, biorę was wszystkich na świadków w ostatecznym teście. Porównam krew tego człowieka z krwią znalezioną pod paznokciami królowej.
Poczułem, jak Kobryn podchodzi do mnie od tyłu i nacina mi skórę. Następnie podał nóż z moją krwią Karypto, który wymówił zaklęcie. Krew w fiolce i krew na ostrzu jednocześnie zaświeciły się na fioletowo. Poczułem, jak odpływa ze mnie krew. Jestem niewi. Nie zdążyłem skończyć zdania, gdy Kobryn uderzył mnie w potylicę tak mocno, że zobaczyłem gwiazdy.
Generale Lee,
Powiedział Robar stanowczym głosem, patrząc mi prosto w oczy.
byłeś dla mnie jak własny, rodzony syn. Moja żona była mi najdroższa na świecie. A ty poderżnąłeś jej gardło tymi samymi rękami, którymi nieraz podtrzymywałeś mnie i masz czelność patrzeć mi teraz w oczy. Dzięki Karypto mam chociaż ten pukiel włosów, który nigdy nie straci jej zapachu. Moja żona była dla mnie wszystkim, a ty, mój synu, odebrałeś mi ją. Jesteś bez wątpienia wybitnym człowiekiem i świetnie znasz prawo wojskowe. Zadam ci więc jedno pytanie. Jaka jest słuszna kara dla mordercy królewskiej żony?
Nie mogłem w to uwierzyć. To nie dzieje się naprawdę.
Generale Lee, nie zamierzam się litować, tak jak ty się nie ulitowałeś nad moją żoną. Kara nie zostanie złagodzona.
Za plecami niemal czułem triumfalny uśmiech Kobryna.